Moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj porozmawiamy na, wydaje mi się, dość istotny temat dotyczący tego, dlaczego, słuchajcie, nie promuje się małych hodowli drobiu. Dlaczego są różne przepisy, które no zabraniają niestety hodowli drobiu, na przykład w miastach. Ludzie nie mogą mieć trzech, czterech kurek dla siebie, tylko muszą kupować jajka w przysłowiowym markecie. Co też oczywiście nie mówię, że jest to jakieś złe, ale warto trochę co nieco się dowiedzieć, słuchajcie, a jeżeli ktoś wie, to po prostu się utwierdzić, dlaczego tak się dzieje. Zapraszam Was do oglądania. Moi drodzy, parę takich aspektów najważniejszych, dlaczego ja uważam, że tak jest, a potem przejdziemy do już takich komentarzy waszych, które tam pisaliście. Więc moje zdanie jest takie, co też wy się z tym dzieliliście i wydaje mi się, że tu się akurat zgadzamy, że po prostu się tego nie promuje, bo jest to niekorzystne dla dużych firm. Jest to niekorzystne, ponieważ no, w większości przypadków po prostu te firmy na tym zarabiają, zarabiają konkretne pieniądze, wierzcie mi, to są naprawdę duże pieniądze i po prostu nie fajnie by było, gdyby ktoś był niezależny od systemu i mógł sobie mieć na przykład własne warzywa czy własne jajka od kurek i nie był tak zależny właśnie od kupowania jajek w sklepie, nie był tak zależny od kogoś innego. To jest na pewno nie na rękę, czy to politykom, czy rządzącym jakimkolwiek, jacy by oni nie byli, czy też właśnie e, państwu i szeroko pojętym wszystkim korporacjom, firmom. Lepiej jest zapłacić parę groszy, nie mieć nic swojego, ale po prostu iść do sklepu i kupić jajka, czy jakikolwiek inny towar, jaki by on nie był. Większość ludzi chce tak robić, znaczy nie chce tak robić, ale większość firm chce, żeby tak było. Z wiadomych względów chodzi po prostu głównie o pieniądze i o to, że wtedy, jeżeli my nie mamy czegoś swojego, jest nami dużo łatwiej w stanie kontrollować. Tak to, moi drodzy, wygląda. Co jeszcze warto powiedzieć, a teraz możecie się zdziwić, że kurki są tak trochę w cieniu, ale to ze względu na to, że jest bardzo ciepło i one po prostu uciekają do cienia, tak jak widzicie, tam pod krzaczkiem sobie siedzą, tak samo tutaj właśnie pod traktorem. Okej. Więc to jest, słuchajcie, główny powód, dlaczego się tak dzieje. Wasze komentarze, wasze opinie, które piszecie, są bardzo podobne, zbliżone, więc wydaje mi się, że nie ma co tego cytować. Tylko trzeba, słuchajcie, być tego świadomym, że tak się dzieje. Nikt nie będzie wam mówił, tak jak ja wam mówię na kanale, żebyście mieli jakiś mały ogródek, czy żebyście mieli parę kurek dla siebie. Większość ludzi wam tego nie powie. Raz, że czasami nie są świadomi, dwa, że to nie z korzyścią będzie dla tych dużych firm czy korporacji, a trzy, że niektórzy ludzie mają, kolokwialnie mówiąc, tak wyprane głowy przez te różne media, które no niestety promują rzeczy, których promować nie powinny, że po prostu ludzie sami nie wiedzą, co mają robić, sami nie wiedzą, w którą stronę to wszystko powinno iść, a nawet jak wiedzą, to wolą się nie wypowiadać. Więc jak najbardziej, słuchajcie, takie małe hodowle powinniśmy promować, żeby ludzie w jakiś sposób wiedzieli, co jedzą, po pierwsze, po drugie, żeby byli bardziej świadomi, a po trzecie, żeby mieli, byli ubezwłasnowolnieni troszeczkę chociaż od tego systemu. Wiadomo, że wszystkiego sami nie zrobimy, Ale jeżeli możemy mieć chociaż taki podstawowy produkt, jakim są jajka i mamy taką możliwość i chcemy spróbować, to jak najbardziej warto. I tutaj nie przejmujcie się tym, że w mediach o tym nie mówią, żeby zakładać małe hodowle, czy nawet jakieś portale rolnicze o tym nie mówią, właśnie ze względu, słuchajcie, na to. Te portale też często są prowadzone przez duże firmy, są kupione przez duże firmy paszowe albo przez duże firmy, przez duże fermy. Więc na pewno ten odcinek nie będzie z korzyścią dla tych dużych firm, ale tu nie chodzi o to, żeby on był z korzyścią dla dużych firm, tylko żeby był po prostu z korzyścią dla nas, Polaków, dla osób, które no czasami po prostu nie mogą sobie na to pozwolić. Chcę od razu powiedzieć też na marginesie, że to nie będzie tak, że każdy będzie miał swoje kurki, że każdy będzie miał ogródek, że każdy będzie miał trochę swoich warzywek. Tak to, moi drodzy, nie działa i tak nie będzie ze względu głównie na to, że po prostu nie ma takiej możliwości. Niektórzy mieszkają w bloku, niektórzy mieszkają w mieście. Jest to całkowicie normalne, że tamte firmy też będą funkcjonować, ale wiadomo, że lepiej zarobić piętnaście milionów niż dziesięć milionów, tak? Złotych. Podaję jako przykład, więc po prostu ważne jest to, żebyście o tym wiedzieli, nie zniechęcali się, jeżeli o tym się nigdzie głośno nie mówi, tylko ja na swoim kanale mówię wam to, że warto by było mieć coś swojego, moi drodzy. Jest to też kolejna rzecz, jest to mega satysfakcja, kiedy kupiliście kury, czekacie na to pierwsze jajko, potem to jajeczko macie od tej kurki, super sprawa, naprawdę super sprawa. Wiem, że osoby, które długo hodują kury, raczej już tak nie patrzą w tą stronę, ale wierzcie mi, że osoby, które nigdy kur nie miały i teraz kupują trzy, cztery, pięć kurek, czekają na to pierwsze jajka, to są naprawdę fajne przygody, fajna yy, taka zabawa z tym, więc jak najbardziej ja to polecam i nie polecam zniechęcać się właśnie tym wszystkim, co jest promowane, bo to jest wszystko na niekorzyść głównie robione po to, żebyśmy właśnie byli, byli zależni od systemu, który mamy obecnie wprowadzany, no i który jest. Już nie będę dalej wchodził na tematy polityczne, dobrze wiecie, o czym mówię. Także ja jak najbardziej to polecam. Też moje odcinki nie są promowane, tak jak wam mówiłem, przez żadną firmę, nikt mi za to nie płaci, ja to robię dobrowolnie, robię po to, żeby wam głównie pomóc, bo wiem, jaka to jest satysfakcja, przyjemność, czasami radość, a przede wszystkim wiecie, co jecie. Także takie jest moje zdanie w tym temacie. Co jeszcze warto powiedzieć, moi drodzy? No teraz w okresie letnim trochę te obroty spadły, więc też promuje się głównie ten chów wolnowybiegowy, chów ściółkowy i tak dalej. Trochę odchodzi się niby od tego chowu klatkowego. Jest to też wszystko po to, słuchajcie, tak samo jak pudełka jakieś zielone w sklepach, gdzie mamy narysowaną czy też jakąś wygrawerowaną, e, szczęśliwą kurę, e, to tak do końca, moi drodzy, nie działa, ponieważ nawet kury, które są na wolnym wybiegu, najczęściej na tym wybiegu praktycznie wolnym nie są. Oczywiście one mają dużo lepsze warunki niż kury, które są trzymane w chowie klatkowym, natomiast generalnie, słuchajcie, tutaj też to nie porywa i wierzcie mi, że to nie jest tak, że kury sobie chodzą normalnie po wybiegu. Teraz pomyślcie sobie, że piętnaście tysięcy kur miałoby być normalnie prowadzanych po wybiegu. Jest to raczej, raczej niemożliwe i tutaj e, weźcie sobie naprawdę to do serca, bo myślę, że Większość z nas do końca nie jest tego świadoma, kupujemy w ciemno, nie znając się na tym, bo przecież nie musimy się na wszystkim znać, jak to wygląda, a potem niestety rozczarowujemy się właśnie w postaci tego, że no, chcieliśmy kupić naprawdę takie jajka smaczne, dobre, a tu się okazuje, że takie nie będą. Też oczywiście ten odcinek nie sprawi, że każdy założy hodowlę, bo tak jak mówiłem, jest to niemożliwe, natomiast myślę, że sprawi, że po prostu będziemy bardziej świadomi jako konsumenci i o to mi właśnie w tym odcinku chodzi. Także zwracajcie, słuchajcie, uwagę na to, co kupujecie, nieważne czy to są jajka, czy nie jajka. Zwracajcie uwagę, jakie składniki zawierają dane produkty, które kupujecie. Czasami w ogóle na to nie patrzymy, w większości na to nie patrzymy. Jak chodzę do dużych sklepów, to widzę, jak ludzie wrzucają do koszyka, co popadnie, znaczy to, co niby jest im potrzebne rzekomo, ale bardzo często nie zastanawiając się nad dalszymi konsekwencjami swoich działań. Także warto by było, słuchajcie, wcześniej się nad tym zastanowić, mniej więcej zwrócić uwagę po prostu na towar, który e, kupujecie, e, żeby nie dać się oszukać. Na rynku jest bardzo dużo handlarzy, bardzo dużo sprzedawców jajek, bardzo dużo osób, które tym towarem handlują, jest on ogólnodostępny, a nie zawsze ten towar jest po prostu dobry jakościowo. Także zwracajcie naprawdę, moi drodzy, na to uwagę, żeby nie dać się przejechać, żeby nie dać się oszukać. Tyle ode mnie z takich ważniejszych informacji. Oczywiście napiszcie tradycyjnie, jakie wy macie zdanie, jakie wy jajka kupujecie, czy macie swoje kury, ile macie jajek na obecną chwilę, od ilu kur, no i jak widzicie dalszą perspektywę tego. I nie ubudzicie się, naprawdę odcinek jest po to ten, żebyście nie bali się zakładać małych hodowli, bo to naprawdę po pierwsze nie jest nic strasznego, nie wymaga to nie wiadomo ile pracy. Przede wszystkim, tak jak powiedziałem, jesteście niezależni, wiecie co jecie, jajka są takie naprawdę smaczne i nie martwcie się, że nikt więcej tego nie promuje, bo to jest po prostu z niekorzyścią dla systemu. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.